Widzisz, Angelis, dlatego nie możemy do regulaminu dodać punktu nie przeklinamy. <laughs> Teraz najważniejszy mnożnik, żeby szedł do góry, dokładnie. Jeszcze dwadzieścia siedem spinów. O właśnie, o takie spinki, to jest to. czterdzieści trzy tysiące megawaysów. Asy? Jest, asy są. dwieście złotych, już! Już dwieście, o za taki spin daje. Pomyśl sobie, co będzie potem się działo, jak dojdziemy do czegoś. czterdzieści złotych. Diament? Dziewiątki za pięćdziesiąt. Ja pierdolę, diament, diament. <laughs> Ale będzie się działo. Oj, chyba będzie. Chyba będzie się działo, kochani. Jeszcze dwadzieścia sześć spinów. Czym są niedozwolone frazy? P-wordy, N-wordy i tak dalej. As! As na jedynce i mamy to. Ach, kurwa. Oj, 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 oj. Okej, to może być... Q. trzydzieści złotych za dziadka. No, jest dobrze, jest dobrze. Mamy dwadzieścia jeden spinów, czterysta trzydzieści złotych już jest z tego. To może być grande, grande, grande bonus to może być. Pomyślcie jeszcze retrigger dostać tutaj. To też jest możliwe. Dwie piątki. Dobrze, mnożnik do góry. K jest super. Idealnie. W końcu się udało wygamblować to.
Dobrze. Asy. Ale będzie końcówka, ale będzie końcówka. Ale będzie końcówka, kochani! Jest dziewiątka, nie, nie wchodzi dziewiątka. Jest dziewiątka! sto piętnaście złotych. Ale to może być, to może być to. Kurwa, aż mi się morda sama uśmiecha. Nie mogę się doczekać. A jeszcze osiemnaście spinów. To jeszcze parę minut potrwa pewnie. Pa. Króle. Za pięćdziesiąt. Może być parę tysięcy spokojnie. Dobra, super. A daj takiego randomowego diamencika na jedynce. Uwaga. Lepiej teraz dać spiny niż później, naprawdę. Dobra. U, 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 u! Jedziesz! Jazda! To jeszcze nie koniec, kochani. trzynaście spinów! trzynaście spinów! Kurwa, no nie wierzę. To ja nie wierzę. dwa i pół ka już jest tego bonusu. O, to jest... Lampa za sześćdziesiąt sześć? Kurwa. Randomowe symbole, proszę, teraz. Aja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 j. Q na trójce. osiemnaście. Dobra, łopata na trójce. Dobrze. Dobra, mnożnik dwadzieścia pięć iks, dwadzieścia sześć iks. Łopata znowu, dwadzieścia siedem iks. pięć spinów. pięć spinów. Uwaga. Dziesiątki za sto osiemdziesiąt sześć. dwadzieścia osiem. Ja pierdolę. Ja myślę, że jeszcze jeden, chyba jeden spin jeszcze będzie jakiś konkretny. Nie wiem, mi się wydaje. Mi się wydaje, że jeszcze jeden konkretny wleci.
O, dziewiątki! Dziesiątki? Ajejku, myślałem... Nie, to, mu, to musiał być ten spin. Czyli już nie będzie. To musiał być ten spin. To musiał być ten spin chyba. trzydzieści iks. Dwa spiny trzydzieści iks jeszcze. Dobra. Łopata, łopata. Dobra, jopki. Może połączy? Nie. Q. Łopata na trójce. Łopatkę, łopatkę na trójce. Nie? Dobra, ostatni spin. Ostatni z reguły jest bardzo słaby. Na trzech złotych trzy tysiące! To jest tysiąc iks! Woo! Macie te punkciki, kochani. Nie ma co szkoda. Ale powrót mamy. Która godzina? W pół do dwunastej dopiero. Siema, Wrinek. Boom! To nie było mądre. Żeby nie było. To nie było mądre. Na pewno nie. Dobra, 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 przynajmniej coś. Przynajmniej coś. Swanster, witam z powrotem na pokładzie, gratuluję za Gigaliego. Hot Mode szesnaście Challenge, dokładnie. Dobra, mamy razy trzy przynajmniej. Przynajmniej razy trzy. Ale żeby do tysiąc pięćset tutaj wrócić. Dziękuję, Swanster. Musi być przynajmniej, nie wiem, sztabka złota. Uuu. Dobra, już się robi gorąco. Okej, razy siedem. To może być to. To może być to chyba. Teraz już to nie wygląda tak źle. Okej. Dobra, to był dobry spin. I mamy dobry potencjał. Zegar, strzelba. Zegar, strzelba. Strzelba! Strzelba! Połączy? Połączyło. Połączyło strzelbę razy siedem. Ho, ho! Oddało! Oddało za tysiąc pięćset! Uuuu! O, lo, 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 to jeszcze nie koniec! To jeszcze nie koniec! To jeszcze nie koniec!
O kurwa, te trzy spiny teraz. Te trzy spiny teraz, kochani, te trzy spiny teraz. Ale masakra ta gierka jest. Ta gierka to jest masakra. Dwa dwieście. Sztabka złota, sztabka złota, sztabka złota. Asy. Mamy asy. Mamy asy. Kurwa mać. Ja pierdolę, co to za... Sztabka złota, dawaj! Jest! Ile to? Okej, dobra, chuj w to, nie, nie rozumiem już tej gierki. Co? Mało wildów, mało linii połączyło, ale zobaczcie, jaki mamy wynik! Bum, bum! trzy dwieście pięćdziesiąt! I jest dziewięć tysięcy na koncie. <laughs> Rób klipa! Ja nie wiem, ile dzisiaj tych klipów było.